Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Widzimy na pierwszym planie kolegę Jana Bocheńczaka, organizatora wspólnego gołębnika Giewont, który trzyma w ręku gołębia niebieskiego. To jest najlepszy lotnik z tego gołębnika w klasyfikacji ze wszystkich lotów.
Tak, tak.
Tutaj jest to gołąb pochodzący od spółki hodowlanej Słowik Liszka.
Tak, łącznie z film.
Koledzy ci bardzo zadowoleni są z występów tutaj ich gołębi, że tak powiem. To, że ten gołąb zdobył pierwsze miejsce, też potwierdza jego tutaj rodowód. Mamy tutaj rodowód tego gołębia, a mianowicie jest to gołąb wyhodowany przez nich po gołębiach od strony ojca jest z ich hodowli jeden, oni nazwali go Szelens, ale od strony matki jest to oryginalny gołąb z hodowli Jerzego Kostorza i Ryszarda, Ryszarda Żółkiewicza po gołębiach Frangego i Franz Etienne de Vos.
Oryginał.
Dlaczego tego gołębia prezentujemy, to może powie już kolega Jan, proszę bardzo.
Witam właśnie wszystkich kolegów.
Pokażmy Jan go tak od razu, zobaczmy. Jest to, no mów Jan.
I chciałem właśnie powiedzieć, zachęcić tutaj do licytacji wszystkich kolegów, bo ci dwaj hodowcy, kolega Irek Słowik i kolega Liszka, już imiona jego nie pamiętam, wyszli z taką inicjatywą, że dochód ze sprzedaży tego gołąbka w całości chcą właśnie y, przeznaczyć prawdopodobnie na dom dziecka, czy na jakiś cel charytatywny, ale z tego co wczoraj właśnie rozmawiałem z kolegą Mirkiem, to stwierdził, że na dom dziecka, bodajże na święta chcą prezenty albo coś kupić za to.
Całkowicie.
I ja osobiście też y, przyłączyłem się do tej inicjatywy, no i Krzysiu też wczoraj mi mówił, tak,
Oczywiście robimy to tak, że nie mamy tutaj żadnych, że tak powiem, z tego tytułu profitów i ten gołąb na aukcji, jak ktoś będzie licytował, to sama, całkowita suma ze sprzedaży tego gołębia będzie przeznaczona na ten cel, który sobie tutaj koledzy Słowik i Liszka zażyczyli.
zażyczyli.
Pokażmy tego gołębia, Jan, bliżej, tak, o, widzimy.
Bardzo fajna inicjatywa.
To jest samiczka chyba będzie, co? Chyba samiczka.
Tak, myślę, że tak. Ma bardzo ładne takie białe strzałeczki.
No taką ma strzałeczkę przy i prawej i z lewej strony.
Może skrzydełko pokażemy też tu kolegom.
Pokażmy, tak. Jest to gołąb o numerze P L zero sto dziewięćdziesiąt osiem, wiadomo, że z dwa tysiące czwartego roku, sześćdziesiąt jeden zero sześć.
Tu jeszcze jeden zero sześć.
Tutaj mamy do niego sporządzony właśnie rodowód i tutaj tak
Tak. I tu widać jakie wyniki, może nawet przeczytam. Z pierwszego lotu zajął gołąbek czwarte miejsce, z drugiego lotu zajął czterdzieste siódme miejsce, z trzeciego lotu czterdzieste piąte, z czwartego lotu pierwsze miejsce zajął, no i z finału, bodajże z finału był trzydziesty szósty. Także właśnie widać, że wszystkie w pierwszej pięćdziesiątce.
trzydziesty szósty.
No.
Tak, i z, te, z tego lotu, tego z trzystu, przypomnijmy, ten lot czwarty to był lot Legnica, kiedy gołąb ten na pierwszy był na pięćset dwadzieścia sześć gołębi z odległości trzystu dwudziestu pięciu kilometrów.
Gołąbek myślę, że jest bardzo ładny.
Jak on w ręku ci leży, Jan?
Super, bardzo ładny gołąbek, polecam naprawdę.
Bardzo ładny, o, zobaczmy.
Myślę, że ktoś po prostu zasili sobie fajnie hodowlę, a i myślę, że po prostu ta inicjatywa jest bardzo fajna, że koledzy chcą przeznaczyć, także kolegów zapraszam do licytacji.
O. O.
Myślę, że w takim szczytnym celu nie, nie wolno żałować, że tak powiem.
I tego gołębia właśnie nie będzie. Także dziękujemy bardzo i zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w licytacji tego gołębia.
Dziękujemy.